Cześć was w moim następnym filmie na tym kanale. A w dzisiejszym filmiku będzie w sumie wszystko. Wszystko o nic, bo stwierdziłem sobie, będę nagrywał dzień w dzień coś i potem z tego składał film. Tam widzicie, jak młody sobie pije mleko od samicy. I będą filmy dwa razy w tygodniu, w środę i w niedzielę. No bo w niedzielę to zazwyczaj będzie film taki, co będę robił w sobotę, bo zawsze co sobotę jest dużo roboty. No a potem coś środę też tam coś się nagra, potem to się sklei i się wrzuci. No więc co, zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem. Ja nie dłużam i zapraszam Was do oglądania. No i tak, dzisiaj mamy niedzielę 16. Ja sobie już dam tutaj na poniedziałek, 17 marca. I maluchy we wtorek będą miały już 3 tygodnie. Już sobie latają po klatce. Co nie, mały? No. Ślicznie, śliczne jesteście. Jakąś fotę się uda zrobić fajną, co? No teraz chyba nie. Teraz akurat że dołożył trochę słomy tutaj królikom, no bo nie sprzątałem im teraz w sobotę. Będę im sprzątał w piątek po pracy lub w sobotę. Zobaczymy też, ile będzie pracy, roboty i bardzo mnie cieszy to, że przyszły weekend będzie już fajny, ciepły, po 17-18 stopni. No a jutrzejsza noc z poniedziałku na wtorek, no to chyba jakiś lak się wydarzy, bo pokazuje u mnie aż minus 8 stopni. Tak więc no niezbyt przyjemnie, ale mam nadzieję, że teraz będzie już taki ostatni akcent zimowy. No i tak, za chwilkę sobie tu jeszcze muszę ogarnąć tutaj trochę te klatki syfu pozamiatać. Tutaj samiczka, no jestem niemalże pewny na 100%, że jest kotna, bo ściółeczka jest ładnie przemieszana. Teraz tego tak też nie widać, bo jej dałem akurat słomy, dałem przed chwilą też im siana. Jeszcze muszę podolewać wody. I ja sobie jeszcze teraz sprawdzę tej kotność tej oto pani. Czy na pewno jest kotna i potem wam jeszcze tylko powiem taką fajną jedną rzecz, która w jakimś takim bardzo niedługim czasie myślę, że nastąpi, tak do 2 miesięcy maksymalnie.
No. Aha, i tu jeszcze ta samica wiedeńska biała chyba się ponownie zakociła, bo znowu ściółka jest bardzo przemieszana. No i zobaczymy, czy teraz się okoci. Jak nie, znaczy jak się okoci i zepsuje, no to samica idzie out z hodowli. No jak się okoci, będzie git, no to będzie wychowywała, nie? Tak więc jedno z tych dwóch. No i dobra, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Chodź tu, samiczka, chodź, chodź, chodź. Stój w miejscu. Trochę tak się schowała pod tym, ale sam jest nie z tej strony, wiesz? Samczyk. No to w ogóle patrzcie, samica tutaj PC sobie zbiera słomę do pyszczka. Chyba widać się maruje, ale oczywiście ja jej zakacał nie będę. Ze względu na jej wiek. No, ciekawe. <laughs> No, no, no. Dajesz, dajesz, samiec. No i samiczka zakocona. Samczyk chyba ci trochę w słabszej formie. Dopiero po nagraniu udało mu się raz przewrócić. No ale no, jak będę dawał ją dzień w dzień, no to myślę, że w końcu zaskoczy i uda się ją zakocić. No a poza tym, co tutaj już sobie ogarnąłem te klatki, powymiatałem kurze, słomę i inne syfy. Jeszcze tylko pozamiatać podłogę zostało. No i na razie to będzie tyle. No i oczywiście potem będę nagrywał jeszcze tam w innych dniach. We wtorek przyjdą jeszcze mi paczki, to oczywiście unboxingi sobie ponagrywam, tak więc na pewno jeszcze coś ciekawego w tym filmiku się wydarzy. Cześć, cześć, mamy wtorek. Wczoraj w poniedziałek nic nie nagrywałem. Wtorek 18, już sobie na jutro przeniesiemy na środę. No i przyszły mi dwie paczuszki. Przyszła mi pasza Piasta Champion, no czemu by nie. I tutaj ten taki granulat dla matek. Tak świeżo po wykocie. Sobie teraz to otworzę, jedno i drugie. No i jestem bardziej ciekaw tego. No bo to wiadomo, już tyle razy to zamawiałem, że dobrze wiem, co to jest. Tutaj maluchy już fajnie sobie biegają po klatce. W sumie gniazdo już przestało istnieć. Trzeba poznawać świat, tutaj w karmidełku sobie siedzą.
Tak więc w piątek będzie sprzątanie wszystkich komór. No i tutaj również będzie pierwsze sprzątanie ich w życiu. O, ślicznie jesteście. I jest was ósemka. Są 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Próbuję zlokalizować tego Wiednia. Wiedeński jest chyba tutaj z tyłu, siedzi. Tam za matką, tam w rogu. No praktycznie niczym się też on nie różni od tych brązowych. Ale wiadomo, różnica będzie większa, jak urośnie. I co do pani barana, ona została zakocona dokładnie 19 lutego. Tak więc na pewno w weekend się okoci, bo jak dobrze wiecie, luty miał tych dni trochę mniej. Tak więc na pewno się okoci, na pewno nie jutro, tylko bardziej właśnie w weekend. Tak więc czekamy, czekamy, aż coś się fajnego tutaj okoci. A fajnie by było, żeby jakieś fajne maluszki, baranki się w hodowli pojawiły. Patrzcie, młody już zaczyna pić z poidełka. One mają dokładnie 2 tygodnie dzisiaj. 2 albo 3, już nie pamiętam teraz. Przepraszam, dokładnie 3 tygodnie mają. Już sobie zacząłem sobie pić wodę, wciągać mieszankę z karmidła. No i oczywiście wciągać również dalej mleko od samicy. No ale to jeszcze przez dłuższy czas. O, kolejny. Elegancko. No i dobra, sobie otworzę tutaj tą paczkę. Tej paszy nie będę otwierał, no bo co tam ciekawego w sumie jest w tej paszy, skoro i tak widać, co to jest. To jest bez sensu. Bardziej właśnie to interesuje. No i w sumie to tyle. Jest to takie wiaderko 2-kilogramowe. Ja myślałem, że to jest jakaś nowość, a tam jeden widz mnie uświadomił, że to nie jest nowość. Że już to jest długo. No, widziałem to pierwszy raz. Dobra. Królica <laughs> mleczna. Nie wiem, coś mi się język zaplątał to potężnie. Otworzę sobie to i czy czymś to się w ogóle różni?
Aha. Już widzę, że na pewno się różni grubością i trochę kolorem granulatu. Tak on wygląda. I tutaj jest do tego miareczka. Tam patrzyłem, to tam jest na takie małe rasy, to właśnie było chyba pół miarki dziennie. A na duże rasy to właśnie taka cała miarka dziennie przez 2 dni przed wykotem, mniej więcej już się to podaje. I do chyba drugiego tygodnia życia młodych królików się to podaje codziennie, no i potem się przestaje. Tak więc ja sobie namieszam nową mieszankę dla pani samicy baranka. No i od jutra zacznę to stosować. Znalazłem takie wiaderko też, w miarę podobnej wielkości. I sobie teraz tak, niecałą łopatę mieszanki owsa, jęczmienia i delikatnie pszenicy. Trochę granulatu, czyli to gdzieś mniej więcej tyle. Tego innego. Troszkę tego nowego granulatu z Piasta. Uwielbiam jego zapach. Dodałem oczywiście już do mieszanki dla pozostałych królików. Naprawdę dawno tego Piasta nie miałem i można powiedzieć, że trochę tęskniłem za tym zapachem. Jest naprawdę... Po prostu ten zapach bardzo uwielbiam, tego granulatu. Trochę suszonej lucerny. No i teraz tutaj tego nowego granulatu teraz trochę nasypię. Dokładnie trzeba go stosować przez 2 tygodnie, 2 dni przed planowanym wykotem i do 12 dnia życia młodych królików. I jest to duża rasa, czyli w sumie 14 takich miarek.
Praktycznie no <laughs> nic nie ubyło. Ale data ważności jest do września, mamy marzec. Tak więc do tego czasu na pewno jeszcze wykotu będzie multum. To na pewno to całe zejdzie. No i też ja tak pomyślałem, że może pokupuję jeszcze trochę takie inne dodatki do paszy. I takie, można powiedzieć, pyszności. Będą miały tylko właśnie samice w ciąży, które będą miały się kocić i tam do pewnego dnia życia swoich młodych. Będę je karmił taką specjalną mieszanką z taką, no żeby miały jednak wiadomo, jak najwięcej tych witamin. Mieszanka została dokładnie wymieszana. No i w sumie prezentuje się ona tak. No i tak jak mówię, chyba zrobię coś takiego właśnie, że dla samic kotnych będę robił taką bombę witaminową dla swoich maluchów. Ale to jeszcze na pewno sobie przemyślę. I też co tam kupić do tego jeszcze. No bo tego tu już jest dużo. No ale jakby jeszcze coś urozmaicić, no to też nic się nie stanie. Już na pewno wiem, co będę musiał w weekend zrobić. Na pewno tu jakiś podest. Najlepiej by tego roweru to nie było, no ale musi tutaj niestety stać. Podest lub jakąś bardzo wytrzymałą półkę gdzieś na wysokości połowy tego. No wtedy to byłoby chyba nawet wygodniejsze, bo nie trzeba będzie się schylać aż tak bardzo. No i wiadomo, myszy tam potem biegać no nie będą. Tak więc chyba jakąś taką półkę tu szczelę. Tak na szerokość. No tak, żeby po prostu wszedł worek, nie? No i wiadomo też, żeby nie spadł. To też musi być najważniejsze. No coś się wykombinuje. W końcu jest to, można powiedzieć, no, mój azyl, mój raj. Tam na zewnątrz będzie jeszcze robione dużo. Będzie. I to już od tego weekendu. Tak więc na pewno też filmik jakiś ciekawy się będzie zapowiadał. Ja sobie jeszcze młodym za chwilę dam. Znaczy młodym, no ogólnie królikom dam jeszcze siana. No i będę już kończył ten filmik. Już myślałem, to jest ten wiedeński, nie, tu jest wiedeński. O, tu jest ten wiedeński. Jest troszeczkę ciemniejszy. Minimalnie ciemniejszy jest od pozostałych. Co prawda, no nie dużo ciemniejszy, ale trochę ta różnica jest. Macie tutaj to zdjęcia trochę. No, pomału, spokojnie. No, nie chcę się za bardzo ustawić do zdjęcia. Ale no cóż. To tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem. No i do kolejnego filmiku. Trzymajcie się i cześć.